W niewielkim domu na skraju lasu żyła sobie dawno temu dziewczynka z mamą. Któregoś dnia mama, wybrawszy się na targ, kupiła kawałek czerwonego sukna. Popatrz, córeczko, powiedziała. Chciałabyś, abym uszyła ci z tego pięknego materiału prześliczny płaszczyk z kapturkiem? Tak, bardzo, odpowiedziała dziewczynka. Podejdź tu do mnie, sprawdzimy, co można zrobić z tą tkaniną. Po chwili wyjęła przybory do szycia i rozpoczęła pracę nad krojeniem płaszczyka. Ten niebawem był już gotowy i przypadł dziewczynce do gustu tak bardzo, że nie chciała już nosić niczego innego. Odkąd dziewczynka znana była jako Czerwony Kapturek. Po przeciwległej stronie lasu mieszkała jej ukochana, lecz schorowana już bardzo babcia, która coraz rzadziej wstawała z łóżka. Mama Czerwonego Kapturka sprawowała nad nią opiekę. Często też nosiła jej coś smacznego do jedzenia. Pewnego razu mama przygotowała przepyszne ciasteczka z orzechami oraz dżem z malin. Babcine przysmaki. A potem zwróciła się do Czerwonego Kapturka. Kochana córeczko, nie chciałabyś udać się do babci i zanieść jej kilka placuszków i słoiczek dżemu? Dobrze, mamusiu, pójdę z największą ochotą, oznajmiła wesoła dziewczynka, ponieważ bardzo kochała swoją babcię. Proszę, byś nie zatrzymywała się podczas wędrówki i nie wdawała się w pogaduszki z nieznajomymi, powiedziała, a po chwili dodała: Nigdy nie wiadomo, kogo możemy spotkać w lesie. Przyrzekam, że nie będę z nikim rozmawiać. Nie martw się, mamusiu. Uspokajając mamę, dziewczynka chwyciła koszyczek w dłonie i wyruszyła w drogę. Kilka godzin później Czerwony Kapturek kroczył już przez gęste zarośla. Drzewa radośnie szumiały, a dziewczynka napawała się śpiewem ptaków i trzepotem ich skrzydełek. W oddali słychać odgłosy pracujących nad wyrębem lasu drwali. Czerwonego Kapturka uszczęśliwiał zapach kwiatów, które widział na swojej drodze. Jeden z nich spodobał się dziewczynce tak bardzo, że zapragnęło zerwać go dla swojej babci. Wtem Drogę zagrodził jej wilk, który na widok smacznego kąska zgłodniał niesłychanie. Okrutny zwierz w obawie przed drwalami pracującymi nieopodal nie zdecydował się jednak na połknięcie dziewczynki. Rozmyślał więc nad tym, jak zwabić czerwonego kapturka w ustronne miejsce. Przerażający i niezwykle niegodziwy wilk nagle przemówił uprzejmie i łagodnie.
Witaj, urocza istotko. Dzień dobry panu,
odpowiedziała, nie zdając sobie sprawy zagrażającego jej niebezpieczeństwa.
Dokąd zmierzasz tak samotnie?
Zapytał z zaciekawieniem.
Mamusia wręczyła mi koszyczek pełen smakołyków i kazała zanieść go do babci mieszkającej niedaleko. Tam, po drugiej stronie lasu,
wytłumaczyła dziewczynka.
<laughs> Jesteś dobrą wnuczką,
oznajmił wilk. A po chwili zapytał:
Wędrujesz tak samotnie? A może pościgasz się ze mną? Sprawdzimy, kto jest szybszy. To wyśmienity pomysł,
powiedziała dziewczynka.
Tylko dokąd będziesz biec?
Zapytał.
Żebyś nie zobaczyła z wyznaczonej przez mamy trasę. Podążajmy w tym kierunku. Ale powiedz mi dokładnie, gdzie znajduje się domek babci.
Po chwili czerwony kapturek objaśnił wilkowi dokładną trasę wiodącą do domku babci. Zwierz pomknął w tym kierunku, ile tylko sił w nogach. Wilk, znający las jak nikt inny, wkrótce dotarł do domu staruszki. Po chwili udało się słyszeć pukanie do drzwi.
Kto tam?
Spytała słabiutkim głosem babcia.
Babciu, to ja, twoja wnuczka. Otwórz mi drzwi, proszę. Przyniosłam ci łakocie przygotowane przez mamę,
powiedział wilk, naśladując słodki głos czerwonego kapturka.
Kochana moja, spróbuj unieść zatrzask i popchnij lekko, a drzwi powinny otworzyć się same,
poradziła babcia. Wilk, gwałtownie odpychając drzwi, wtargnął do izby i połknął schorowaną babcię.
By nie zostać rozpoznanym przez zbliżającego się czerwonego kapturka, przywdział koszulę, w której spała babcia, a na głowę włożył czepek. Szybciutko wskoczył do łóżka, nakrył się kołdrą i czekał. Dziewczynka zachwycona pięknym lasem zabawiła w nim bardzo długo. Biegła po zaroślach za kolorowym matylkiem. Zbierała orzechy laskowe, podziwiała zwierzęta leśnie skaczące w oddali. Tymczasem wilk, znużony oczekiwaniem na dziewczynkę, prawie zasnął. W pewnej chwili usłyszał odgłos pukania do drzwi.
Kto tam?
Zapytał zachrypniętym głosem. Dziewczynka, słysząc dziwny głos, była nieco zaskoczona, lecz pomyślała, że to jeden z objawów babcinej choroby.
Babciu, to ja, Czerwony Kapturek. Otwórz sobie zasówkę, moja kochana. A drzwi same się otworzą,
poradził wilk. Czerwony Kapturek wykonał polecenie babci i chwilę później znajdował się już wewnątrz izby. Mimo że wilk skrył się jak tylko potrafił najlepiej, Czerwony Kapturek dostrzegł sierść. Lecz nie przeraziła się, gdyż bardzo kochała swoją babcię.
Podejdź bliżej, moje dziecko.
Dziewczynka posłusznie odstawiła koszyczek i stanęła nieopodal łóżka. Chwilę popatrzyła się, aż w końcu rzekła:
Ojej! Babciu, jak ty masz ogromne oczy! To dlatego, <coughs> żeby cię dobrze widzieć, moja kochana wnuczko,
odpowiedział wilk, wychylając się za kołdrę.
Babciu, jakie ty masz długie ręce,
rzekła ze zdziwieniem.
Żeby lepiej cię objąć, moja dziewczynko,
usłyszała z ust wilka. Ojej, babciu, jakie masz ostre zęby!
Żeby cię zjeść!
Wykrzyknął przeraźliwie zwierz i rzucił się na swoją ofiarę. Po tak obfitej biesiadzie postanowił jednak chwilę odpocząć. Kilka godzin później do domku babci zawitał myśliwy. Usłyszawszy dziwny, chrapiący głos, postanowił zajrzeć do poczciwej staruszki, by sprawdzić, czy u niej wszystko w porządku. Wszedł do wewnątrz izby i ujrzał wilka wylegującego się w babcinym łóżku.
Jego uwagę zwrócił ogromny brzuch zwierzęcia. Potworze! Po wielu latach poszukiwań odnalazłem cię! Wrzasnął. Już nigdy nie uczynisz nikomu nic złego. Szybko chwycił strzelbę i już miał strzelić, lecz w ostatniej chwili spostrzegł, że brzuch zwierzęcia poruszał się. Ten nędznik najprawdopodobniej połknął staruszkę. Spróbuję ją uratować. Może mi się uda, rzekł do siebie myśliwy. Rozpruł brzuch, a z jego wnętrza wydostała się istotka w czerwonym kubraczku.
Proszę mi pomóc wydostać z ciemnego brzucha moją babcię,
powiedział czerwony kapturek. Chwilę później uwolnił babcię, która mimo że była bardzo osłabiona, wkrótce doszła do siebie. Babcia i dziewczynka podziękowały myśliwemu za uratowanie życia. Teraz, wilku, dostaniesz nauczkę, pogroził myśliwy. Mężczyzna zastrzelił wilka, a następnie przewiesił go przez ramię, pozdrowił babcię oraz czerwonego kapturka i zamknął w drzwi i poszedł w leśny gąszcz. Odtąd czerwonego kapturka nie spotkało już nic złego. Dziewczynka dorastała beztrosko u boku babci i ukochanej mamy. I już nigdy nie rozmawiała z nieznajomymi, skrzętnie wypełniając powierzane jej zadania. Koniec.